Witam Was z tej strony Chabo Ozdobne. Mam dla Was mały konkursik, jedną informację. Konkursik jest to bardzo mały taki konkursik, bo jest to związane z promocją kanału, a jest to konkurs na wymyślenie imienia dla koguta. Tego tutaj wielkiego Brahmy. Kto będzie miał najwięcej lajków pod komentarzem z imieniem dla koguta, wygrywa. I wtedy ja mu robię promocję jego kanału. Chyba że ktoś nie będzie nagrywał, wtedy będzie miał tylko pozdrowienie. Dlatego kogutka. A informacją jest o rezygnacji z jednej z ras. Rezygnuję z karzełków łapciatych. Tą parkę sprzedaję, zostawiłem sobie tylko jedną kurkę. Znaczy zostawić chcę sobie jedną kurkę, bo nadal jeszcze mam. Zostawiam sobie tamtą, która no jest bardziej czarna. Kurka już się mnie nie boi. Chodź, mała. Tamta kurka nie ma, o, tu na szyi takich łusek, bo ta ma takie właśnie biało-żółte łuski. Fajnie to wygląda. Ale tamta jest bardziej jednolita. I sprzedaję ją z kogutkiem. Kogucik dostał trochę wciru od Brahmy. I sprzedaję tą parkę. Tamtą kurkę wsadziłem sobie do szabo. Znaczy, o tyle nie co rezygnacja, co zmiana barwy czy coś takiego, ale raczej na ten rok nie będę miał karzełków. Chyba że dostanę gdzieś ładnego koguta lub ładną parkę, ale wiem, że kogut sam by ten się nie sprzedał, więc wolę sprzedać z jedną kurką. Wybrałem tą. A poza tym tamta, ta mi też trochę się biła z szabo, ta kurka. No to tą wybrałem. A tamta to jest spokojna, nie bije się z kurkami, ani one jej nie biją, ani tamte jej, ani ona ich. No i co będzie tam do szabo. I tą parkę sprzedaję. Wiem, że pewnie będą pisać za ile i ten, ale od razu mówię, nie wysyłam. I pewnie sprzedam to komuś z okolicy. Więc kto nie mieszka w Wielkopolsce, to się nawet nie ma co spinać. Tu jest jeszcze zającek. Tuptuś. Co jest? Dawno ci nie ważyłem, byku, nie? No chodź ci tak ręką złapię. Wagę trzymasz.
Ach. Dzisiaj mi się zniosła. Włożki mi się niosą. Znaczy włożka kura. Mam już dwa jajka, później leci sado. Cip, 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 cip. Tam mi się od tej cholery już 3 dni jajka nie było. Włożka już zniosła 2 jajeczka. Ta już ma 7. O, zielononóżka nawet idzie. Po zielononóżce nie wiem, czy jakieś jajko było, czy nie ma. Wiem, że tamta brązowa się niesie też codziennie. Jest od niej jajko takie małe, kremowe. I od lakenfederów coś też są. Tylko że one zamiast w kurniku to niosą pod klatką na dworze. Samicy nic się nie zmieniło. Zmykaj. Muszę posprzątać. Znaczy tyle się zmieniło, że się wykociła martwe sztuki. No, ale to już posprzątałem. Tak po pierwsze, bo dzisiaj rano to zobaczyłem. Możemy ją... O kurwa, ale gruba nadal jest. Więc możemy ją do samca wpuścić. Niech się bawi. Kurwa, ty to ciężka jesteś jak... Nie wiem co. Nie wierzgaj się. Ach. Zamkniemy, żeby nie wiało. Samczyk wie co robi. Ono się nadstawia nawet, widzę. Pomogę ci, poczekaj chwilę. O, dobra, sama poszła. Się nadstawia, widzicie? Ruja ma. Chłopie, tak to ty nie popykasz. O, idź tam od tylca. Chłopak narwany jest. Samica się nawet daje, więc... No nic, co tam znowu wąchasz, młody? O, rusz go samica, no właśnie. No. Kurde, no. Widzicie, ładnie się nadstawia samica. Szkoda, że się nie ustawia ładnie. Chłopie, tak to ty możesz do jutra robić. Pomożemy młodemu. Nie, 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 młody. Dawaj teraz, skakuj. O. I jest. Zaliczył sobie młody. Tupniesz sobie, czy zabierasz się za drugi raz od razu? Nie ty, samica, samiec. Poprawiny robisz? Nie, no tak od razu nie. Na wieczór jeszcze panienkę dostaniesz jeszcze raz. Widzicie, ładny samczyk. Już drugą samicę kryje. Pokrył znajomemu. I teraz mi kryje. A tak to żadnej przedtem samicy nie miał, nie? Młody to wie co robi. O, samica się już znowu nastawia.
Co, na drugi numerek? Nie. Chłopak się zmęczył. Tam jeszcze kochinki. Kogucik zazdrosny. Bo widzi, że nowa kurka jest. Chłopie, ty tam nie idź lepiej, bo jeszcze od kochinka dostaniesz pierdziel. Uciekaj stąd. Tutaj trochę taki rozgajdraż. Czekajcie, flesza wyłączę, będzie o. Ładniej to wyglądało, chociaż cicho tutaj. Tam mają gniazdo, to gniazdo, tam gniazdo i tu gniazdo. Tu woda, jedzenie, a tu mam buraki. Muszę im znowu buraki naciąć. Tu mi się nie niosą żadne kochinki, ani brahma, ani szabo. Łapciate też nie. Tylko na razie z rasowych Włoszka się nosi. Zawsze to coś. Dobra, to by było na tyle. Zostawcie suba, łapkę, no i cześć.